Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego kanału YouTube o inwestowaniu w nieruchomości. W tym odcinku powiem Ci, czy warto inwestować w nieruchomości w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w obliczu wielu wydarzeń, które ostatnio miały miejsce. A więc zacznijmy od sytuacji na Ukrainie. Z dnia na dzień właściwie życie wielu ludzi całkowicie się zmieniło. W Polsce, gdzie już myśleliśmy, że z tym rynkiem nieruchomości może być różnie, nagle dostaliśmy około dwa tysiące nowych osób, które poszukują mieszkania na wynajem lub na sprzedaż. E, jaki to ma wpływ na ceny nieruchomości w Polsce? Szacowało się, że przed wybuchem tej wojny brakowało około miliona czterystu tysięcy mieszkań. E, no to właściwie po pierwszych dziesięciu dniach wojny możemy śmiało powiedzieć, że mieszkań brakuje już około dwa i pół miliona. Są to takie zmiany, które w bardzo dużym stopniu powinny wpływać na wartość nieruchomości. Ceny mieszkań powinny pójść w górę. Jeżeli nie bezpośrednio, to pośrednio poprzez wzrost cen najmu. Jeżeli ceny najmu będą wyższe, no to także w bardzo krótkim czasie wzrosną takie ceny mieszkań na sprzedaż. Ponieważ inwestorzy chcący zainwestować swoje pieniądze właśnie w nieruchomości lub inne źródła, będą właśnie wybierali tą formę inwestowania ze względu na wyższe stopy zwrotu. A coraz większe pieniądze będą w stanie płacić najemcy, właściciele swoich mieszkań. Warto też zwrócić uwagę na coraz wyższe stopy procentowe. Na chwilę obecną, y, stopa referencyjna ustalana przez Radę Polityki Pieniężnej wynosi cztery i pół procent. To oznacza, że przeciętny kredyt hipoteczny kosztuje na chwilę obecną w okolicach siedem do nawet siedem i pół procent. Coraz częściej wybieranym rozwiązaniem klientów, którzy się kredytują, jest stała stopa procentowa. Ale czy jest to takie dobre rozwiązanie, biorąc pod uwagę, że kredyt bierzesz, e, na bardzo długi okres? Co jeżeli za dwa lata ta stopa znowu wróci do niższego, na niższy pułap i twój kredyt będzie tańszy? Warto się nad tym poważnie zastanowić. Kolejnym czynnikiem jest także szalejąca inflacja. Według oficjalnych danych na chwilę obecną jest to około dwunastu procent, natomiast w branży nieruchomościowej, w branży deweloperskiej wiem, że to jest znacznie więcej. Ceny materiałów rosną znacznie szybciej. W zeszłym roku było to nawet pięćdziesiąt procent wzrostu, e, jeżeli chodzi o właśnie materiały budowlane, jeżeli chodzi o ceny stali, która do nas przychodziła z Ukrainy czy z Rosji, tam jest jeszcze większe szaleństwo, bo nawet nie chodzi tylko o same ceny, tylko nawet o dostępność towarów. I dochodzimy teraz do takiego zjawiska, gdzie teoretycznie ceny nieruchomości powinny rosnąć, ponieważ deweloperowi rosną koszty wytworzenia. Jeżeli on ma coraz droższą stal, coraz droższy beton, coraz więcej kosztuje wyprodukowanie każdego metra kwadratowego mieszkania, teoretycznie cena metra powierzchni, powi-, cena mieszkania powinna pójść w górę. Natomiast pamiętajmy, że jesteśmy na takim punkcie trochę kolizyjnym, ponieważ z drugiej strony szalejąca inflacja drastycznie zwiększa koszty życia każdemu przeciętnemu Polakowi. E, Jeżeli każdy z nas teraz musi wydawać więcej na jedzenie, na fryzjera, na dentystę, wszyscy podnoszą ceny swoich usług, e, rosną cały czas także ceny podstawowych materiałów użytku domowego. I teraz taki każdy, każdy człowiek ma wybór. Moim zdaniem w pierwszej kolejności każdy będzie załatwiał takie najważniejsze swoje potrzeby, czyli jedzenie, takie codzienne funkcjonowanie. Oczywiście potrzeba mieszkaniowa jest także potrzebą pierwszorzędną, ponieważ każdy musi gdzieś mieszkać. Więc otwiera nam się teraz ogromna luka Jeżeli chodzi znowu o takie inwestowanie w nieruchomości na wynajem, co za sobą ciągnie znowu wyższy popyt na rynku nieruchomości, ponieważ każdy, kto będzie chciał kupić mieszkanie na wynajem, będzie musiał po prostu kupić je od tak, tak zwanego flipera, inwestora, czy po prostu ściągnąć takie mieszkanie sobie z rynku. Natomiast to, co przed chwilą powiedziałem, nie do końca jesteśmy w stanie powiedzieć, w którym kierunku to pójdzie. Moim zdaniem ceny nieruchomości dalej będą rosnąć, natomiast spodziewam się, że będą rosnąć, jeżeli, że będą rosnąć w stosunku nominalnym, ponieważ mamy tak wysoką inflację, że spadek wartości pieniądza w perspektywie roku dwanaście, może nawet niedługo już więcej procent może spowodować, że realna wartość tych nieruchomości w przeliczeniu do złotówek będzie niższa. O tym będziemy w stanie powiedzieć, przypuszczam, dopiero po tym roku. Natomiast patrząc na inwestycje w nieruchomości długofalowo, myślę, że jeszcze jest to bardzo dobre rozwiązanie. Rynek nieruchomości to moja piaskownica. Jeżeli nie chcesz, żeby Twoje inwestycje były kruche jak zamki z piasku, zaobserwuj ten kanał. Wielu Polaków stanęło teraz przed wyborem. Mogą trzymać swoje pieniądze na lokacie, za którą dostaną w okolicach pół procent rocznie, a przy szalejącej inflacji, która wynosi na chwilę obecną dwanaście procent, no jest to no bardzo mało. E, mogą także wrzucić te pieniądze w nieruchomości, które są takim najbardziej podstawowym e, źródłem inwestycji, który nasuwa się przeciętnemu mieszkańcowi Polski. I tutaj mamy dwie możliwości. Możemy to robić pasywnie, czyli na takiej zasadzie albo dajemy komuś swoje pieniądze i on nimi obraca, lub na przykład możemy kupić sobie nieruchomość na wynajem, e, no i po prostu kupić, wyremontować lub nie i wynajmować, czerpać co miesiąc zyski z tytułu odstępnego. Możemy również sami robi-, sami inwestować w nieruchomości, czyli kupujecie mieszkanie, remontujecie i sprzedajecie dalej, osiągając zyski nawet parędziesiąt procent w przeciągu kilku miesięcy. E, to jest bardzo fajna droga, myślę, że warto to robić, a zaraz Wam powiem, w jakie nieruchomości warto inwestować właśnie w tym roku. E, biorąc pod uwagę przede wszystkim sytuację, w jakiej obecnie się znajdujemy, myślę, że ze względu na spadającą zdolność kredytową Polaków, która jest spowodowana właśnie wzrostem tych stóp procentowych, warto inwestować troszeczkę mniejsze mieszkania. Ten trend znowu się troszeczkę obraca, ponieważ podczas pandemii ludzie chcieli mieszkać na większych metrażach. E, bardziej cenili sobie większe przestrzenie, chcieli mieszkania z ogródkiem, chcieli mieszkania z dużym balkonem, ponieważ te wszystkie, e, te wszystkie fale pokazywały, że można zamknąć w domach. Chcieliśmy sobie wtedy po prostu wygodnie żyć. E, wtedy też mieliśmy bardzo niskie stopy procentowe, ponieważ stopa referencyjna wynosiła zaledwie jedną dziesiątą procenta, a to oznaczało, że dostęp do kredytów był bardzo łatwy i tani. Teraz po podwyżkach stóp procentowych wielu, wielu osób po prostu nie będzie stać na kupienie takiego mieszkania, jakie by chciał, będzie musiał pójść na pewne kompromisy. Dlatego warto tutaj Warto, warto tutaj inwestować w mniejsze mieszkania, czyli na przykład kawalerki, mieszkania dwupokojowe, które są bardzo dobre inwestycyjnie. To są takie mieszkania, które może od nas kupić inwestor, może także kupić od nich, od nas takie mieszkanie klient docelowy, który będzie w nim mieszkał, któremu zdolność nie pozwoli na większe mieszkanie i to daje nam pewnego rodzaju gwarancję, że takie mieszkanie będziemy mogli sprzedać. Kolejnym bardzo ważnym aspektem jest metraż tych mieszkań. Wiele osób, które na przykład rodziny, które mają na przykład dwójkę dzieci, będzie potrzebowało mieszkania trzy- lub czteropokojowego, więc warto, żebyście nie robili trzypokojowych mieszkań, które będą miały osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych, bo kogoś może nie być na to stać. I zamykacie sobie bardzo dużą grupę odbiorców, która mogłaby to mieszkanie kupić. Postarajcie się na przykład takie mieszkanie trzypokojowe zrobić w okolicach pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu metrów, a gwarantuję Wam, że taki funkcjonalny układ będzie naprawdę świetnie odebrany na rynku. Kolejnym bardzo dobrym rozwiązaniem jest tworzenie tak zwanych gotowców inwestycyjnych. Jest to takie rozwiązanie, kiedy w jednym mieszkaniu tworzycie kilka mniejszych. Ja na przykład mam teraz kilka takich aranżacji, gdzie ja na mieszkaniu, które ma siedemdziesiąt metrów, zrobiłem cztery kawalerki. I wiem, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ każdą z tych kawalerek będę mógł wynająć za około tysiąc dwieście złotych, a tą dużą nieruchomość mógłbym tam wynająć za około dwa tysiące złotych, więc zarobię cztery tysiące osiemset złotych miesięcznie zamiast dwóch. No więc zobaczcie, to jest właściwie sto pięćdziesiąt procent więcej, przez to to jest bardzo fajny zysk. Natomiast moim celem nie jest wynajmowanie tego mieszkania. Ja tworzę gotowiec inwestycyjny, wyposażam te mieszkania, wynajmuję, a następnie sprzedaję jako inwestycję z gotową stopą zwrotu, z gotowym najemcą, przepisuję umowy na kolejną osobę, która w tym wypadku chce zainwestować właśnie swoje środki w nieruchomości. I to jest takie rozwiązanie, które też jest bardzo dobre na obecne czasy, ponieważ wiele osób dostrzegło znowu bardzo dużą możliwość zarabiania na najmie. I w takim wypadku, jeżeli przygotujecie dobry gotowiec inwestycyjny, który będzie funkcjonalny, będzie w fajnej, atrakcyjnej lokalizacji, będzie na przykład blisko uczelni czy blisko jakiejś strefy, gdzie jest dużo miejsc pracy, śmiało możecie przygotować taki gotowiec, który będzie zarabiał dla inwestora docelowo nawet osiem do dziewięciu procent w skali roku. Bardzo dobrym rozwiązaniem w obecnych czasach może okazać się także inwestowanie w mniejszych miejscowościach. E, ostatnie lata, w których bardzo często byliśmy zamykani w domu, gdzie właściwie bardzo często były wprowadzane lockdowny, pokazały, że da się pracować naprawdę efektywnie z własnego domu. Przez to duże firmy, które normalnie wynajmują powierzchnie biurowe, które są dosyć drogie, bo tu nie ma się co oszukiwać, w centrach dużych miast, e, mogą z nich spokojnie zrezygnować. Już teraz nie ma konieczności, żebyś mieszkał w centrum Katowic, Warszawy czy centrum Poznania. Możesz mieszkać w swoim domu oddalonym o parędziesiąt kilometrów, w mniejszej miejscowości, gdzie nieruchomości na pewno będą tańsze i dalej wykonywać swoją pracę równie efektywnie, a co najważniejsze, otrzymywać za nią dokładnie to samo wynagrodzenie. E, drugim aspektem, dlaczego warto inwestować w mniejszych miastach, jest także zdecydowanie wyższa stopa rentowności, którą osiągasz poprzez takie inwestycje. Jeżeli inwestujesz w mieszkanie w Warszawie i koszt Twojej inwestycji to jest siedemset osiemset tysięcy złotych, a zarabiasz na takim mieszkaniu pięćdziesiąt tysięcy złotych, no to zobacz sobie, jak niska stopa zwrotu to jest dla Ciebie. Jeżeli inwestujesz na przykład w Warszawie i mieszkanie z rynku wtórnego kosztuje Ciebie od pięciuset do miliona złotych i zarabiasz na nim na przykład pięćdziesiąt tysięcy, no to jest to żadna inwestycja, bo bez sensu inwestować w nieruchomości pod flipa, jeżeli masz na nich zarabiać pięć czy dziesięć procent. Coś takiego bym traktował jako taką naprawdę porażkę, no bo tak niskie stopy zwrotu są, oczywiście mogą się zdarzyć, powinny być traktowane jako nauka, ale nie powinniśmy się do nich przywiązywać. Realne stopy zwrotu, które powinniśmy osiągać na flipach, to jest dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści procent i więcej. I właśnie takie działanie umożliwia inwestowanie w mniejszych miastach. Zobacz, jeżeli ja na przykład kupuję mieszkanie za dwieście tysięcy złotych i zarabiam na nim pięćdziesiąt, to zarabiam dwadzieścia pięć procent na jednym mieszkaniu. A nieraz zdarzy się, że kupuję mieszkanie za dwieście tysięcy, remontuję za sześćdziesiąt siedemdziesiąt i sprzedaję za czterysta. Tak jak mieszkanie, które niedługo Wam pokażę. Sprzedałem właściwie dzień po zakupie, a było już wyremontowane, ponieważ dogadałem to na tak dobrych warunkach, że mogłem odebrać sobie tą nieruchomość, e, zaraz po umowie przedwstępnej i rozpocząć remont. Dzięki temu rozpocząłem remont i w momencie zakupu mieszkania ono było już gotowe. Na drugi dzień przyszli klienci, podpisali umowę przedwstępną i właściwie mogłem się cieszyć z super transakcji. Sugeruję Ci także, żebyś swoją przygodę z nieruchomościami zaczął od najniższego stopnia, czyli od pośrednika. Tak jak zrobiłem to ja. Zacząłem pracę od biura nieruchomości, następnie miałem swoją agencję, a teraz zacząłem sprzedawać nieruchomości, zacząłem obracać nieruchomościami i teraz zajmuję się tylko tym. Ale właśnie taka praca dla biura nieruchomości pozwoliła mi uzyskać bardzo dużo doświadczenia, dzięki czemu kolejne transakcje okazały się bezproblemowe, poczułem ten rynek, wiedziałem, jak on działa, e, i naprawdę dzięki temu rozumiałem klientów, ominęło mnie wiele problemów i wiedziałem, co po prostu robić, e, żeby te transakcje mi wychodziły. Jak najbardziej powinniście cały czas robić to, co, to czego się nauczycie, poprawiać, szukać nowych rozwiązań, bo to jest najważniejsze w każdym biznesie. Niezależnie od tego, czy działacie w branży nieruchomości, czy działacie w branży I T, szukanie nowych rozwiązań zawsze, y, zawsze Wam pomoże osiągnąć rezultat i dojść do celu. No bo gdybyśmy się nie rozwijali, nie mielibyśmy teraz telefonów, kamer, y, samochodów, tylko dalej byśmy biegali w przepaskach po łące. Ale na tym właśnie świat polega, żeby się doskonalić, polegać, rozwijać swoje umiejętności, szukać gotowych, szukać nowych rozwiązań, ulepszać te stare. E, no i to jest właśnie w stanie Was doprowadzić, e, do celu, jakim jest być może właśnie dla Was wolność finansowa. Jeżeli zaczniecie sobie jako pośrednik, zobaczycie już, jak wygląda taka praca, czego oczekują klienci, na co zwrócić uwagę przy remontach. Dowiecie się naprawdę wielu rzeczy, które potem możecie wykorzystać właśnie jako fliperzy. Oczywiście możecie to łączyć. Możecie jednocześnie być na przykład pośrednikiem, wyszukiwać nieruchomości dla potencjalnych inwestorów, ale możecie także brać udział w ich remontach, to się jak najbardziej nie wyklucza. I wtedy już możecie działać na przykład na części z zysku, możecie jednocześnie szukać inwestorów. Ja Was zachęcam właśnie do takiego działania wielotorowego, żebyście jednocześnie szukali mieszkań, byli pośrednikami, uczyli się sprzedaży, uczyli się, jak robić te remonty, bo to sprawi, że będziecie bardzo interdyscyplinarni. I właśnie takie podejście w przyszłości pozwoli Wam mocno wyskalować ten biznes i sprawi, że będziecie w stanie robić naprawdę bardzo dużo mieszkań jednocześnie, zbudujecie zespół i całą dużą firmę, która się będzie w stanie tym zajmować. Jeżeli to, co teraz powiedziałem, Ci się podoba jest, lub jesteś inwestorem na rynku nieruchomości, to mam dla Ciebie inwestycję, która zwróci Ci się w mgnieniu oka. Stworzyłem kurs online o inwestowaniu w nieruchomości, gdzie pokazuję, jak przeszedłem drogę od właśnie takiego początkowego pośrednika do osoby, która zarobiła już na nieruchomościach prawie sześć milionów złotych i w ciągu tygodnia kupuje nawet cztery do pięciu mieszkań. Gdzie od zera stworzyłem firmę, która jednocześnie obraca dwudziestoma nieruchomościami, która ma tych nieruchomości parę dziesiąt w portfelu, je kupuje, remontuje, sprzedaje, tworzy homestagingi. W tym kursie opisane są moje wszystkie doświadczenia związane z prawem notarialnym, związane z zakupem takich mieszkań, związane z poszukiwaniem okazji, związane ze sprzedażą, przygotowaniem nieruchomości do sprzedaży, związane z całą pracą z pośrednikami, z prawnikiem oraz cały moduł, który macie zmotywować do działania, żebyś rozpoczął branży, działalność w branży nieruchomości i żebyś wychodził na tym naprawdę jak najlepiej. Link do kursu poniżej. Proszę Cię także o subskrypcję, zostaw łapkę w górę i dziękuję, że byłeś ze mną w kolejnym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!